No dobra, to dzień dobry się z Państwem po raz kolejny jest z nami. <laughs> I tak cię nie widać. Ale jest z nami Uniq, którego nie widać teraz jeszcze bardziej. Uniq jedzie sobie testową R trójeczką, ja jedę sobie testową R sto dwadzieścia pięć. I tak jedziemy sobie w siną dal, tak żebyśmy nie wpadli w deszczyk.
No kur...
I sobie coś tam ponagrywamy i wam coś wrzucimy i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No.
Także ja nie mam tarczy z prawej strony, Uniq nie ma tarczy z lewej strony, wszystko się zgadza. Dlatego jedziemy w ten sposób.
Tak. Co?
I hamu- jak hamujemy razem, to nas nie ściąga. No.
To, tak, trzymamy się za ręce, jak hamujemy.
O, dokładnie. Chyba jest jakiś mecz jednak.
No, no, na pewno jest mecz.
No dobra, słuchajcie, to co? Standardowo zainteresowanych serdecznie zapraszamy. A w ogóle tak ostatnio to wam się spodobał odcinek, jak żeśmy sobie lecieli z Uniqiem i gadali o jakichś e, duperelach pod tytułem Intercom. Znaczy, mówię, mówię, że się ludziom spodobał ostatni odcinek z interkomami, więc lecimy sobie znowu, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No. No.
Taki lekki spontanik jest. A tutaj właśnie to jest klasyczna pozycja motocyklowa.
Tak. To jest...
Uniq, Uniq,
Nie umiem, nie umiem jeździć, to się nogami podpieram, nie?
no dokładnie, dokładnie.
Żeby się nie przewrócić.
Uniq nie potrafi też skręcać, jak się okazało.
Tak.
I dlatego podpiera się nogami, bo rozmontowaliśmy mu niedawno boczne kółka. E, jeszcze chwilę temu miał patyk włożony z tyłu i go tak trochę na tym patyku trzymałem, ale już sobie daje radę z nogami.
No tak średnio, ale staram się, no.
No spoko, dasz radę, myślę. Dobra, to teraz przydałoby się pojechać... Kurwa, gdzie? W lewo? Prosto?
Jak do T V N, no to wprost.
Na pewno? A nie w lewo?
Tak, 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 ten.
Fakty można interpretować, ale faktów nie da się zmienić.
Dokładnie. A właśnie z takich wspólnych odcinków też fajny był ten taki, co tam do stadionu pojechaliśmy. Jakoś w grudniu, pamiętasz? W końcu.
A, to jeszcze z Wizem.
No, połowa grudnia, kurde, i taka pogoda była.
O, zajebiście wtedy było.
A jednak ulica mi się popieprzyła, ty.
No.
A jednak.
A jednak.
A jednak, a
Oś, pani się chce ścigać ze mną. <laughs> Albo nie.
W tym Audi?
Ta. Łyknąłbym ją, ale nie chcę siary robić.
No chłopie, nie szarżuj tak, bo to wiesz.
Nie, ja wiem, ja wiem, ja wiem, a co?
Dużo nie trzeba, taka moc potrafi zaskoczyć.
Tak, to mówię ci, rwie od samego dołu do samego końca. O. Ostatnio jak przyjechałem przez ulicę, to dostałem później pretensje, bo asfalt pozawijało.
O.
I prawdopodobnie będę musiał znowu kawałek swojej autostrady zerwać z jednego miejsca i położyć na drugim miejscu w ramach zadośćuczynienia, także.
Ale wiesz, hajsy z YouTube'ów wpłyną, to będzie na autostradę, żeby remontować, no.
No wiadomo, wiadomo, to wpływa, kurde, nieskończona fala jest taka, że kupuję sobie, widzisz, takie monstra, nie?
O.
Znaczy kupuję, stać mnie na to, żeby pójść i wypożyczyć. Mówię, kurwa, ile za godzinę? tysiąc pięćset, to dajcie nam tydzień.
No.
<laughs> Zostawiam tu pół bańki kaucji.
I, i jedziemy z tematem, nie? Ale miękki jest, kurde, miękki to jest na bank.
A to nie jest miękkie? No zobacz.
No, to jest bardziej miękkie.
Znaczy w ogóle ta trzysetka, tak jak nagrywałem dzisiaj odcinek o tym, jak to wiesz, jakie są moje wrażenia z jazdy tym, to tak jak ja myślę, one są robione w Indonezji.
No.
To jest prawdopodobnie robione głównie na tamten rynek, co nie? Do krajów rozwijających się, które mają, kurwa, wszędzie dziury.
No da.
A, ale mi się dziabnęło w nogę.
No, żeby sobie kurwa siniaka nie zrobił, jak ja zrobiłem.
No właśnie, co chyba zrobiłem. No, e, to jest na rynki rozwijające się i dlatego to jest takie, wiesz,
No miękkie, miękkie musi być, no bo się nie, ten, nie, nie, poja nie polatasz zbyt długo.
że po, że po dziurach jechało. Tu, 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 tu. Aha.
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 Jak na supermoto?
<laughs> Cross Rider?
<laughs> Wiesz, ja się ogólnie boję w zakrętach jeździć, bo to nie wiadomo, co tam jest. To lepiej pionowo jeździć, no.
Nie no. Wiadomo. Zakręty to zło.
Kwintesencją motocyklizmu jest, wiesz, jazda po prostej, no.
Możesz mi imponować swoją pojemnością, ale nie wydechem.
Ktoś tu zaraz straci dowód. <laughs>
<laughs> Ty, ty, czekaj, czekaj. Weź tak nie zapierdalaj, zwolnij, nie? Mówiłem, pakę osiemdziesiąt najszybciej.
O, patrz co stoi. O, kurwa.
O, ho, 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 ho.
O, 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 co to jest?
To co?
<laughs> O, tak, uuu, jakie ładne.
Bierzemy na testy? <laughs>
A co to? Ja nie wiem.
Ale dobra, definitywnie jest jakiś mecz.
I to w, w prawo, tak?
Brawo. Dobra, pójdź mnie przodem. A, kurwa.
A, ej, co będzie, kurde, się wciskać w te samochody, i te motory, kurde.
No tak, kurwa, masz.
Ej, te motory, kurde.
Ej, nie, nie, gościu, nie, nie, nie. Dzięki, dzięki, ale nie trzeba. O, ktoś ładnie rower postawił.
Tak, ja chciałem ładnie zaprezentować, jak wchodzę w zakręt.
A, kurwa, zapomniałem, no trudno.
O, ale dobra, ale już sobie poćwiczyłem. <laughs>
Co?
E.
Zlamiłeś coś?
Byś musiał to zobaczyć. E, fajna miejscówka, nigdy tu nie byłem.
O, człowieku, tu się kiedyś działo sporo.
Będziemy gdzieś skręcać?
Eee, tak. Pięknie, Uniq, kurwa, mordo. Mm.
A!
Pomyliłeś style, bo to supermoto style, ale...
Ale teraz się cieszę, że mamy miękkie motocykle, wiesz?
No, powiem ci, że jest taka jedna miejscówka, mogę ci zabrać w Warszawie w centrum. Eee, do testowania zawieszenia, kurwa, na takiej kostce jest, człowieku, ja pierdolę, jak tam się ona wyrzuca, to w szoku.
A! I to w lewo.
W lewo. Tylko...
Kontroluj gaz, nie?
Aaaa!
Ożeż, kurwa, moje jaja!
Ale! Gdzie my jesteśmy w ogóle?
O, człowieku. Jesteśmy w dupie, ale zaraz będziemy przy Wiśle, przy wałach.
Czekaj. O, obejrzenie się, kierunkowskaz.
Dobra, da dasz radę? Dasz radę? Dasz radę? Nie wiem.
Prawie.
Ach, kurde, człowiek, zapomniałeś kierunku przy chowaniu się, ja pierdolę.
Udało ci się go wyprzedzić? Udało ci się go wyprzedzić?
Tak, ale nie włączyłeś kierunka przy chowaniu się i trzeba to będzie wyciąć. No, kurde.
I prawo jazdy niezdane.
No, zabiorą ci prawo jazdy za ten patent.
O!
Co to było, kurwa?
<laughs> Nie wiem.
Ty, poczekaj, bo ja tutaj dawno nie byłem, ja muszę jechać przodem, bo nie wiem... Wiesz, jak zobaczę miejsce, to będę wiedział.
Ej, ale nieprawidłowo je wchodzisz w zakręty.
A... Jak to? O, żeż kurwa, zapomniałem, sorry.
Zapomniałeś. <laughs> Tylko się nie zdziw, bo jest dziwnie. <laughs>
O, i proszę ja ciebie, jesteśmy teraz w tak zwanym Fire Road.
Czym?
F R. O, tutaj się parkowali samochody. Ty, tu w ogóle ścieżkę rowerową zrobili. Ja pierdolę, jaki awans społeczny. Za moich czasów nie było takich czasów.
O nie.
Za moich czasów to w ogóle było chyba zamknięte, albo mi się wydaje. Albo było jakieś przejście, ale była tam furtka zrobiona.
Aha.
A tam z tyłu jak jest droga, to żeśmy się ścigali. No.
Wariaty, wariaty.
No właśnie, o i tam jak stary jest ta droga, to że się, żeśmy kurwa tu się ustawiał ludzi na start.
Aha.
I dzida, nie?
A widzę, że zrobili wysepki właśnie.
Tak, właśnie z tego powodu. <laughs> O, patrz.
A pierdzielony. Bochenek chleba cały. Nie, może nie bochenek, ale...
No, całą kromkę.
Kromkę chleba? Kurde, skubaniec.
No.
To weź uważaj, jak będziesz pić, bo ci butelkę porwą.
<laughs> Może tak być.
Wszystko jest możliwe.
Wszystko jest możliwe.
Tylko nie wyrzucaj odpadów.
Nie, no jasne. Gdzie jedziemy?
Nie wiem. A tam to raczej chyba nie.
Dawaj.
Czy...
Dawaj, tamtędy się przejdziemy, zobaczymy. Najwyżej przez osiedle wrócimy.
A! Wpadłem w kałużę! Nie!
<laughs> Kurwa.
Przejadę to nie, no nie będę im brudzić tego motocykla.
Te historia lubi się powtarzać. Ostatni raz jak to jechałem, to jechałem na sto dwudziestej piątce. Ha, C B R C. Cross country, bitch! Gdzie my kurwa jesteśmy? Ty, jaki żwirek, dawaj.
Na torach. Jaki, jaki żwirek?
A, kurwa. A tutaj. Ja chcę zobaczyć, jak ten A B S-ior łapie. Uwaga. O, daje radę nawet.
A ja tył zblokuję. O, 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 o.
O, tu! Ale powiem ci, że tak kurwa szarpie mocno.
A? O. <laughs> Czekaj, bo mi zgasł.
<laughs> Kurwa. Jaki wstyd!
No to nawet kurde nie, nie ten.
To ja powiem ci, że on tak... Ten A B S działać działa, ale w tym momencie on strasznie jedzie. Tak mocno byś się raczej nie zatrzymał. Weź tam przodem, przyhamuj. Aha.
Wydłuża drogę hamowania, ale z drugiej strony nie zaciśniesz, no.
No, ale zobacz co jest z boku, jak on działa. Jedź sobie obok mnie.
Ale przód czy tył?
Przód, przód.
No.
Patrz.
Aaaa, kurwa.
Co?
<laughs> Nic, patrzyłem się na ciebie i w dziury wjechałem. Czekaj, pokaż jeszcze raz. No.
No, widzisz, on tak... Chociaż jak zrobisz przód, tył... Kurwa, aż mnie na bok sunie. No. Pozdrawiamy mieszkańców okolicznych, jeżeli ktoś nas ogląda stąd.
Gdzie jedziemy? W prawo są siekierki.
Prosto, dawaj.
<laughs>
<laughs> Dobra, jedź, jedź, jedź. Bo tu pan chce wjechać. Dobra, ja wiem, gdzie jesteśmy. Ja tu już byłem. Będziemy wracali tą samą drogą, w którą żeśmy jechali.
Aha. A, do tego skrzyżowania tam dojedziemy.
Tak, tak, tak.
Czekaj, stop.
Matko jedyna. Kurwa.
Spojrzałeś dokładnie?
Tak. Pan z tyłu na skuterze ma z nas bekę. <laughs> Dobra, uważaj, będziecie wyprzedzać z lewej, bierze cię! Nie daj się!
To left.
Eee, chyba tak. Tak, tak, tak. Chyba. Tak, tak, chyba.
Ciągniesz, dajesz.
Patrz, patrz jak się biorę, kurwa! Ta, patrz teraz! Patrz teraz, kurwa! <laughs> O, żeż ty w chuj!
O.
sto dwadzieścia pod górkę, człowieku! Dobra, prowadź. Nie wiem, czy zauważyłeś, ale tutaj, tutaj zawsze jebie.
Tak.
Zaraz koło zusu. Przypadek?
<laughs> Nie sądzę. Ty, to jakie sobie te, te trampoliny do skakania zrobili?
Tak, tutaj na, na rowerkach yy, zapieprzają.
Chyba tak. Fajnie chodzi ten wydech, kurde, no naprawdę ładnie chodzi.
No, powiem ci, że daje radę.
Tylko ciekawe, ile taki akrab kosztuje do takiego sprzęcika. Pewnie jest półtora koła co najmniej.
Nie no, więcej.
Jeszcze więcej?
Pewnie, że tak. Wydaje mi się, że koło dwóch i pół.
Ale ładny jest ten wydeszek.
Znaczy wiesz, on ma w ogóle jeszcze dwie wersje kolorystyczne. Możesz mieć albo ten taki, albo jest czarny jeszcze.
Ale kurczę, sto dwadzieścia pięć może ładnie brzmieć, naprawdę.
No, może, może.
Fajnie działa, podoba mi się.
No.
<laughs> <laughs> O pierdzielone. Jak to drze japy niesamowicie.
<laughs> No.
A,
Ale wiesz, że jeżeli byśmy wyjechali, a przed nami byłaby policja, to byłoby na ciebie. <laughs>
a dlaczego na mnie?
Bo twój jest większy.
<laughs> Ale twój wygląda na szybszy. Dobra, słuchaj, jakiegoś M C Donaldsa ja bym szukał, jeżeli mamy się zatrzymywać gdzieś.
Eee, dobra. Gdzie my to kurwa człowieku będziemy mieli najbliższego maka takiego, żeby można było sobie na spokojnie wyjść i zjeść.
Nie wiem.
No masz, masz.
Ach, to będzie ciężko przejechać. O, czekaj, teraz, teraz będzie okazja.
No.
Jedziesz pierwszy? sto dwadzieścia pięć prowadzi dwa choppery. T, te, taki obrazek.
Co zrobić? Co zrobić? Na tej sto dwudziestej piątce stary jestem F F.
Bum.
Furious and Furious. Patrz teraz jak cię zrobię! Patrz teraz, człowieku, kurwa! Leci strzała! Patrz na to! Człowiek sto dwadzieścia siedem i rośnie! Dobra, potrzebuję górki, żeby się napędzić bardziej. sto trzydzieści jeden. Już mi miga shift light, człowieku. sto trzydzieści trzy. O kurwa! Jest moc! Ścigamy się?
No dobra.
Dobra, daj mi dwie sekundy forów.
Dobra.
<laughs> Dobra, to robimy tak. Jak cię minę, to ruszasz.
Dobra.
<laughs> Dobra, patrzymy kurwa na tego Maxa.
<laughs> Babka mi odmachała.
Eee. <laughs> Dobra, nie szpanuj, nie szpanuj.
Wiesz, zastanawiałem się, czy R jeden nie wziąć dla beki, ale to by było chyba męczące i dla mnie, i dla ciebie.
No, bardziej dla ciebie, ja bym zadążył. Znaczy, kurwa.
<laughs> Raczej nie. <laughs>
Nie w, te, nie w tą stronę chciałem to powiedzieć. Kurwa, cały czas zapominam. Nie wiem, jak jadę sobie swoim, to cały czas pamiętam o tych kierunkach.
Aha.
Ja ci kurwa wyłączę.
<laughs>
A jak jadę takimi małymi pojemnościami, to centralnie zapominam o tym, żeby kierunek wyłączać. W prawo i w prawo.
Tu, dobra. Prawo i w prawo. No fajnie się jeździ taki, takimi pierdkami. To, to, ta, takim czymś można było sobie właśnie te polskie małe tory jeździć bez problemu.
Powiem ci, że jest śmieszne, no. To sobie...
I to...
Tak, tak, tak.
A, to jest ten mak!
Kto jest ten mak?
Tu? Tu?
No jedź, jedź.
To jest ten mak! O!
To jest...
To ten! To on! Uh.
Uwaga! Zachodzi na boki. Interesujące.
Nie, fajnie się tym... To jest takie, kurczę, na tym się można bawić, no.
No można, głupawka.
To nie jest tak, że coś, coś zrobisz i zaraz ci wyskoczy spod tyłka jak większe. Tutaj wszystko można spierdzielać po mieście czymś takim, genialne to jest. Powiem ci, że można się bawić takimi sprzęcikami.
Fuh. A no można. W sam raz na takie klimaty. No nie no. <laughs> Kurwa. Możesz, możesz mi się nie wpieprzać w konsekwencje. W, tak, w konsekwencje.
Jak to mówią? Klaszczesz Rubika? O, przechuj. Jak to odpaliłeś, to po prostu...
No człowieku.
Człowieku.
Wszystko zadrżało w posadach.
Jak R jeden normalnie jakiś. Po, po, pokaż jak to się robi, pokaż jak się zawraca w miejscu motocyklem.
Czas na nowy... Czas na nowy...
Panie Koda, panie Aleksandrze, niestety nie zaliczył pan egzaminu na kategorię A jeden.
O kur... Nieważne, że nie umiem skręcać, ważne, że mam głośny wydech.
W sumie.
Dobra, gdzie jedziemy? Żeby cię w chuj, panie, ja się boję, bo tam ciemno.
<laughs> Ślady do środka są, ty! To, to, to tu nie wjeżdżałem, nawet nie wiedziałem, że coś takiego tu jest. Światła się świecą w środku.
I narkomany nas za zaatakują jakieś.
Tak, noc żywych, świt żywych trupów.
<laughs> Jebane.
<laughs>
Ty, tu nagrywają gazety motocyklowe, kojarzę to miejsce.
Tak?
Ta.
Dobra, teraz zobacz, tam masz te dwa pasy się jak gdyby zwężają, nie?
No tak.
I tam zaraz jest następne skrzyżowanie.
No jest.
A za tym skrzyżowaniem jest to wielkie skrzyżowanie z Puławską, nie?
No jest.
I stara babcia taka lampucera, kurwa, jechała sobie chyba na tym, na nawigacji i dostała komunikat za pięćset metrów skręć w lewo, nie?
No tak.
Problem był taki, że jej się to pięćset metrów wydawało, że tam jest sto pięćdziesiąt metrów. I odbiła sobie na ten pas lewy, a on jest do skrętu w lewo.
O.
Człowieku, ja sobie jadę, normalnie jak człowiek tym pasem.
No.
Baba wbija sobie na ten prawy. Ja jadę środkiem i tylko patrzę, co ona kurwa robi, nie? Zielone się pali, gościu tam stąd skręca, wiesz, też w lewo. A ta dzida kurwa na czołowo na niego, na po prostej. I w tym momencie się zorientowała, bo gościu dał w heble, aż poszedł kurz.
Mm.
A ona zauważyła, że jedź na czołowe, więc odbiła w prawo, nawet nie spojrzała, nie? A ja tylko kurwa do krawężnika, gaz kurwa łycha i spierdoliłem.
O.
Człowieku, kurwa, jakby mnie staranowała, to świat i ludzie.
To wiesz co, możemy jakiejś stacji benzynowej szukać powoli.
A, bo ty musisz tankować, dobra.
Tak. Tylko tu od razu zawijaj przy krawężniku.
Tu, tu, tu?
Tu, tu, tu. Nie, tu? No dobra, już, już pieprzyć.
Uuu, kurwa, okej.
<laughs> Ba babka idzie.
Ojejku, jejku.
<laughs>
Nie strasz psa.
A to raczej ty nie strasz, ja to nie mam czym. Mojego to nie słychać.
Panciu, panciu, czemu oni tak warczą? E, nie boi się, mały jebaniec.
Miejski pieseł.
Nie będziemy się wciskać, bo kurwa się nie przyciśniemy i tak. Oh. Dobra. Możesz przestać? <laughs>
A jedź pan! Suń się pan! Niech ci kurde przyjeżdżają takie i ten. Nie podjeżdżają w kurku. No jedź pan.
No jadę, jadę.
Hmm. Jezu, ale to głośno jest. A jest do, te...
Co?
jest do tego jakiś ten D B Killer?
Co? <laughs> Nie, wiesz co, nie dostałem nic takiego, ale pewnie jest. I teraz patrz. Kosmiczna.
<laughs> Ale co kosmiczna? Pierwsza, druga czy trzecia?
Stare, to jest prędkość niedorzeczna już, kurwa, człowieku.
Patrz, typek się z tobą ściga.
No właśnie widzę. Pokażę mu, gdzie raki zimują. Prawdopodobnie.
O.
O. Coś mi się mocno majta lusterko. Niepokojąco mocno.
Dawaj z prawym tunelem, dawaj w prawo. Nie?
Ne?
Nie? Nie? Nie?
Ne?
Nie?
Patrz.
Nie?
Jak Mojżesz, kurde.
A te nogi po bokach to tak profesjonalnie wyglądają, jak je zwieszasz.
No, stary.
Widać od razu, że doświadczenie jest.
Technika. Technika. Niepojemność, a technika zrobi z ciebie zawodnika. O Boże. I co, to twoje R trzy potrafi tak zrobić?
Jak?
Tak zahuczeć?
Jakby zmienić wydech, to pewnie by potrafiło. I to ładnie jeszcze, bo dwa cyrki są. A ty masz, a ty masz tylko jeden.
No.
<laughs>
Powiem ci, że mogłoby to fajnie brzmieć, jak miałem tą kawę na X-Silisie. To kurwa, człowieku, jak on strzelał zajebiście. Halo, halo, Franku?
O!
What?
Zdzisiu, Zdzisiu, słyszę cię.
Dobrze.
Eustachy?
Dobra, dokąd jedziemy?
Przed siebie.
Dobra. Podoba mi się ten plan.
A powiem ci, że nikt mi w mieście nie podskoczy na tej trzysetce.
No człowieku. Czuję zupełnie tak samo się na tej sto dwudziestej piątce, aczkolwiek czasami wychodzi, że jednak mogą podskoczyć.
O, stąd mi kiedyś samochód scholowali.
Jak to?
No w tej uliczce, tu kiedyś... Nie, czekaj, tej, tej, tutaj. Tu kiedyś nie było szlabanu i można było stawać. Tam ludzie wszystko obstawiali, parkowali. Ja też zaparkowałem.
O kurde. Aha.
A i się okazało, że za drzewem w liściach był schowany znak, że wiesz, zakaz parkowania i holowanko.
A. To nie byłby pierwszy, pierwsze takie miejsce. Wiem, o co chodzi, koło mnie też był taki znak.
No i straciłem dosyć sporo kasy i czasu, żeby odzyskać samochód.
No. Bueno, tu spójrz na mnie.
D
I
Co?
do foteczki.
Co? A.
A coś ty myślał?
To ty też spójrz na mnie.
<laughs> Ty, poczekaj, mam coś dla ciebie.
Co? A.
<laughs>
<laughs> Ja ci nie pokazałem takiego brzydkiego znaku.
Nie, no co ty? Ja ci pokazałem tylko palec serdeczny. Dobra, ten się pas zwęża. Ty sobie dasz radę.
A ty nie.
Eee, Volkswagen.
O, panie.
Ale powiem ci, że śmieszna sprawa, nie? Bo zaczynasz się zastanawiać, czy ten gościu obok ciebie co jest.
<laughs>
<laughs> To czy dasz radę, czy nie dasz rady, nie?
O. Na cebrze chyba nie masz takiego problemu, nie?
Eee, tam się w ogóle nie patrzę w prawo, czy w lewo, czy dam radę. Ale tutaj już wiesz, zaczynam łapać, na przykład z tym dam radę, z tym dam radę, z tym nie dam rady. W sumie jest całkiem sporo samochodów, z którymi bym nie dał rady teraz.
No. I skuterów.
<laughs> No w sumie też.
Znaczy paradoksalnie w tych niskich pojemnościach to skuterem szybciej ruszysz niż biegówką.
No przyspieszenie tak, bo tutaj jednak musisz się dokopać biegami.
No.
Ale, ale na przykład tą sto dwudziestką piątką X-Maxem co miałem, to leciałem maksymalnie sto dwadzieścia coś, a tym sto trzydzieści osiem, nie? Także V-Max jest większy, ale te sto trzydzieści osiem to już jest na odcinie.
Spoko. A miały być dzisiaj burze cały dzień, a w sumie a cały dzień była ładna pogoda.
Tak, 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 tak. Dokładnie. Ale spoko, przyszły tydzień ma cały padać.
I cały przyszły tydzień masz urlopik, tak?
Tak.
Ty, to można by było coś ponagrywać.
No zobaczymy, czy mi się uda jakiegoś sprzęta fajnego dorwać.
A ja myślałem, żeby na litrach coś ponagrywać.
A, no letrach.
No litrach.
No letrach.
<laughs> Ale powiem ci, że mi na tej Yamaszce chyba będzie się łatwiej jeździło po torze niż na Ducati, bo Ducati ma, ma kurde chyba gdzieś o tyle wyższą kanapę, wiesz?
Hm. Hm, hm, hm. Aż kurwa jak
Dupo, dupo na jezdni.
Powiem ci, że na pewno jest wygodniejsza R jeden od twojej Ducaty.
O.
Aczkolwiek jak latałem z tym... A jak ostatnio żeśmy się przesiedli, lataliśmy, co się przesiadłem z Wizardem, a to powiem ci, że on ma taką śmieszną, wąziutką kierownicę, jak dla mnie, taka...
No.
Kurwa, nie wiem, jakbyś się z roweru przesiadł na hulajnogę, nie? Jest takie wrażenie, że masz taką <laughs> małą, wąską, prostą kierownicę. Eee, I jakoś nie byłem w stanie się na to przełożyć, no. Powiem ci, że też jak y, tam wpadaliśmy w te y, zakręty, serpentyny, e, to próbowałem się tam coś, kurde, przytulić i tak dziwnie było.
Aha. No.
Mocno dziwnie. Nie wiem, no ale to przyzwyczajenie pewnie.
No tak, inaczej, ale mi jest łatwiej, bo jest niżej. Ale nie puszczaj na razie tego odcinka, bo jeszcze nie, nic nie mówiłem o tej R jeden C, nie?
No. Nie no spoko, za kurwa, zanim ja go złożę, to ty poczekaj.
<laughs> A, no tak, przy tobie to z pół roku minie.
Ty. <laughs> Kurwa.
Faktycznie.
Uniq, co ty? Nowy w, nowy w internetach?
O. Jezu. Jak ja, ja słyszę w głośnikach tylko rrr, rrr.
<laughs> No co zrobić? Coś w tym jest. Ale widzisz no, trzeba się okopać biegami, szybciutko podmieniać. Także można się jeszcze jednak szybko wyuczyć pewnych, pewnych zachowań.
Tak. Aha.
Czegoś takiego jak redukcja do przyspieszenia. O kurwa, Duke.
<laughs> Ja nie mogę. O, uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga. Prrr, jak to mówią. <laughs> Nie rycz im tam. A!
Ale powiem ci, że ściana się cały czas zmienia.
O.
Ściana żyje własnym życiem. To co, Uniczek, dzięki dzisiaj.
No.
Za dzisiaj. Dzięki dzisiaj za dzisiaj. <laughs> Do następnego.
Siemano. To cześć.
Fajnie było, dzięki za jazdę.
No spoko. No moi drodzy, to w tym odcinku to by na tyle. Polataliśmy sobie trochę z Uniqiem. Poatestowaliśmy trochę sprzęty. Niestety mam tego sprzęta na krócej niż bym chciał. Nie dało rady zrobić jakiegoś maksymalnego przebiegu. A, póki co, dobra, plus dwadzieścia trzydzieści kilometrów. To wychodzi na to, że zrobiłem jakieś dwieście coś. dwieście trzydzieści powiedzmy. Na chwilę obecną jeszcze jutro sobie pojeżdżę, mam urlop. I nagram dla was... A, no co, to zasady na temat tego motocykla. Muszę śrubkę dokręcić, kurde, bo się telepie. No ale co zrobić? Dobra, słuchajcie, to w tym odcinku to było na tyle. Także standardowo, jeżeli wam się podobało, to dajcie łapkę up, zostawcie komentarz, wbijajcie do mnie na Instagrama, na Facebooka, jakieś takie inne moje aktywności. A w tym odcinku to było na tyle, także standardowo do zobaczenia, do usłyszenia przy okazji kolejnej okazji. Narazka.
Subskrybuj Kodę, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami.